Nie chcę prezydenta, który nazywa mnie ideologią.
Próbuje się nam, proszę Państwa, wmówić, że to ludzie. A to jest po prostu ideologia.
Nie chcę prezydenta, który podpisuje każdą ustawę, jaką położą mu na biurku.
Chcę prezydenta, który skutecznie będzie walczył z kryzysem klimatycznym.
Węgiel jest naszym strategicznym surowcem. My mamy, jak podają eksperci, zapasy węgla na dwieście lat i trudno, żebyśmy z naszego surowca, który, który, dzięki któremu mamy suwerenność energetyczną zapewnioną i zagwarantowaną, całkowicie zrezygnowali.
Chcę Polski w Europie.
Ja jestem prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej, powiem tak. Nie będą nam tutaj w obcych językach narzucali, jaki ustrój mamy mieć w Polsce i jak mają być prowadzone polskie sprawy. Myślał o obywatelach, a nie tylko i wyłącznie o jakichś swoich sprawach czy jakiejś wyimaginowanej wspólnocie, z której dla nas niewiele wynika.
Chcę prezydenta, który nie jest obojętny na krzywdę innych.
Czuć się bezpiecznie, nie rzucani kamieniami na marszach równości, tak jak to się dzieje teraz.
Wie pan, no ja przepraszam pana bardzo, ale ja nie widziałem, żeby gdziekolwiek rzucano kamieniami.
To nie do prezydenta, pana, rzucają kamieniami na marszach równości.
do lekarza, kolego, do lekarza.
Spokojnie, spokojnie.
Chcę prezydenta, który dba o środowisko naturalne.
pięćset metrów, siedemset metrów. To jest moim zdaniem taki bardzo obiektywny dowód tego, co się tutaj stało, bo minister Szyszko się tego wypierał, twierdził, że te dowody są fabrykowane, no ale to są dane pochodzące z satelity, z obiektywnego źródła, więc nie ma tutaj żadnej mowy o manipulacji. To...
Chcę Polski, gdzie ochrona zdrowia jest na wysokim poziomie.
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
Chcę prezydenta, który chroni praw dziecka.
Ten człowiek odbył karę więzienia w całości. Odsiedział więzienie w całości. Nie może przysposobić małoletniego osoba pozostająca we wspólnym pożyciu z osobą tej samej płci.
Chcę prezydenta, który radzi sobie z kryzysem.
Który realizuje swoje obietnice wyborcze.
Chcę Polski, gdzie pierwsza dama ma głos.
W której stawia się na edukację seksualną i antydyskryminacyjną.
W której media publiczne przekazują rzetelne i obiektywne informacje.
W której prezydent nie klęka przed biskupem.